Hej wszystkim, witajcie, z tej strony Adrianna. Witam Was serdecznie na moim kanale. Muszę Wam powiedzieć, że jestem dzisiaj super podekscytowana, bo... O Jezu, jakie to ciężkie. Będziemy dziś testowali najdroższą na świecie lokówko-suszarkę marki Dyson. Jaka jest cena tej suszarki? Nie pamiętam. Poczekajcie moment, sprawdzam w necie. Tak więc jak sprawdziłam, cena tego cuda wynosi 2200 zł. Od dawna myślałam o kupnie tej lokówko-suszarki i ostatnio byłam jakoś w amoku. Dokonałam tego zakupu i dopiero później wieczorem, leżąc w łóżku, pomyślałam: Boże, co ja zrobiłam? Ale okej, nie mówmy o tym. Rozpakujmy ją sobie. Jest! No, wynurzaj się. Mamy nasze urządzenie, jest dość ciężkie. Jak widzicie, ja wybrałam sobie wersję czerwoną, bo jakby czemu nie? Chciałam Was jeszcze tylko zapewnić, że to nie jest filmik sponsorowany, ja nie mam nic wspólnego z marką Dyson. Niestety, kto by nie chciał mieć czegoś wspólnego z marką Dyson? Ja bym chciała, ale nie mam. Powiem Wam tak, ja od dłuższego czasu staram się chodzić w moich naturalnych, falowanych włosach. Nie prostuję ich, bardzo rzadko używam ciepła na moich włosach. Ups. Ale czasem mam ochotę je wyprostować albo zrobić sobie jakieś fale i chcę po prostu mniej je wtedy niszczyć. Nie chcę używać prostownicy i lokówki, a podobno... A! Nie no, ja zniszczę ten sprzęt za 2000, no. A podobno takie produkty, które używają do tego powietrza, są mniej niszczące, więc dobrałam się już do tego czegoś. Mamy tutaj różne końcówki. Mamy ten nasz pałąk, czymkolwiek pałąk jest. Ups. Śpieszę się, żeby mi nie wyschły włosy. Na razie powiem Wam, że w dotyku ten pałąk jest dość tak, no, plastikowo wykonany. Mam też suszarkę Dysona i ona jest bardziej taka stabilna, a to jest po prostu plastik. Tutaj jest coś takiego fajniejszego, metalowego. Kabelek długi, to miło. Zdejmowany filtr. Tu nam się kręci, kręci się na szczęście. I nasze końcówki. Tu jakaś karta gwarancyjna, to nam się nie przyda. Mamy końcówkę do modelowania, ona jest dość taka szczeciniasta, widzicie, twarda, tej raczej nie będę używała, ona mnie tak średnio interesuje. Interesuje mnie ta końcówka, to jest końcówka do wygładzania. Ta również końcówka to końcówka do wygładzania, natomiast słyszałam, że ta bez tych kuleczek sprawdza się po prostu lepiej i ładniej te włosy wygładza, mniej się puszą. O to mi chodzi. Końcówka do podsuszania. No i coś, co mnie najbardziej interesuje, czyli końcówki do robienia fal. Podobno to urządzenie działa tak, że nawet nie musimy nawijać naszych włosów, tylko ta technologia z kosmosu powoduje, że włosy same się nawijają i czynią się tam jakieś cuda. Sprawdzimy. Wiem, że każdy, kto testuje ten produkt, na samym początku robi to źle i ja pewnie też zrobię to źle. Ale okej, dobra, nie gadajmy, bo zaraz wyschną mi włosy, a teraz są w takim idealnym stanie. Są takie nie mokre, nie suche, wilgotne. Podepnę sobie pałąka tutaj do kontaktu. Ups, co się stało?
Jest! Zastanawiam się nad końcówką. To są chyba tak samo rozmiarowe końcówki, tylko chyba różnią się tymi strzałkami, czyli tym, jak przepływa powietrze. Okej, będziemy testowali, będziemy próbowali. Wiadomo, fryzura nam dzisiaj jakaś wyjątkowa nie wyjdzie, ale chcemy... Gacuś, nie przeszkadzaj! Chcemy zobaczyć, czy w ogóle to urządzenie ma potencjał. Na początku je włączę, zobaczę, czy w ogóle działa. Działa. Na początku nie było reakcji, jakby włączyłam. I jest taka sekunda, nie? I już się przestraszyłam, że nie działa. Tu mamy temperaturę, tu mamy pewnie moc nawiewu. Ok, więc tu włączamy, tu mamy trzy tryby temperatury, a tu pewnie moc nawiewu. Gacuś, nie czep się. Podłączmy naszą końcówkę. W ogóle tak dziwnie, dlatego że ta suszarka z Dysona, tam nie trzeba podłączać tych końcówek, tylko po prostu one się tak włączają na magnes. O tak. Którą montujemy, słuchajcie, w ten sposób. Tutaj nic nie wkręcamy. O, tylko te końcówki są na magnes. I to jest naprawdę mocny magnes, dlatego że później serio trzeba przyłożyć trochę siły, żeby to odczepić. A tutaj trzeba ją zamontować. Później, żeby ją uwolnić, to widzę, że trzeba, o, tutaj nacisnąć. Jakby okej, no spoko, tylko widzę, że jest troszeczkę gorzej wykonana niż ta suszarka. Gacuś! Czekajcie, muszę go wypuścić na balkon, bo on nie wytrzyma tutaj. Okej, jestem z powrotem, mam wszystkie rzeczy. Rozczeszmy sobie moje włosy. W ogóle zobaczyłam, że już bardzo, bardzo mi wyschły, więc nalałam sobie wody do pustej buteleczki po hydrolacie. No, żeby te włosy nie były zbyt suche. Jeżeli będą zbyt suche, to po prostu się spuszą i nic z tego nie będzie. Podzielę sobie włosy na dwie części. Tą górną partię przypnę tutaj żabką, żeby też nie brać zbyt grubych pasm, żeby tej suszarce nie utrudniać. W przypadku tego testu akurat cieszę się, że mam dość rzadkie włosy. Okej, od której strony zaczniemy? Może od tej. Dobra, psikam sobie tego włosa. Jeszcze jest chyba trochę hydrolatu, bo ładnie pachnie. Chyba jest okej. I dobra, włączmy ją i na początku ogarnijmy się w ogóle, jak to działa. Uuu, to dość mocno dmucha. Ale dlaczego to się nie kręci? To się powinno kręcić, czy nie? Czy to się samo nawinie? Uuu. Dobra, ale zmniejszmy poziom nawiewu, bo jest trochę głośno i ja się boję. Dobra, sprawdźmy. To się nawiewa? Jak to się robi? Oj, nie wiem. O! Uuu! Co? Czy tam patrzę, lusterko. Czy wy to widzicie? Ej, ja muszę sięgnąć po lusterko. Jestem w szoku, naprawdę. Ja widziałam, jak to wygląda na filmikach, ale nie spodziewałam się, że to pójdzie, wiecie, tak smooth. Tak ładnie, że to się tak nawinie. No ale jestem jeszcze trochę puszak. Sprawdźmy może jeszcze raz. Bardzo ładnie to się nawija. Dobra, poczekajmy sobie chwilkę.
Podwyższyłam sobie temperaturę, bo była ustawiona na najniższą i ta najwyższa jest naprawdę gorąca. Ale okej, dobra, sprawdźmy. Gdzie to się wyłącza? Jest. Okej, odwinę go sobie tak, jak jest pokazane. Jak jest pokazane na ulotce. O mój Boże! Ej, serio? Ludzie... What? Ej, jestem w szoku. Nie spodziewałam się, że będzie taki ładny. Zobaczcie, jaka serpentynka. Na razie to wygląda dość sztucznie, tak wiecie, jak na ruskiej komunii, ale może jak się rozprostuje? Nie jest spuszony. Wow! No, nie spodziewałam się, że będzie tak dobrze. Ej, słuchajcie, jazda. Dobra, robię to dalej, bo jestem ciekawa. Nie no, ja jestem w szoku, bo zazwyczaj nikomu za pierwszym razem nie wychodzi, każdy to ściąga, jest taki jeden wielki push. A mi wyszło! Jak mi nigdy nic za pierwszym razem nie wychodzi, bo ja jestem fatalna w takich rzeczach. Wow! Ej, serio, to nie jest filmik sponsorowany, bo zaraz mi powiecie, że sponsorowany, bo się tak zachwycam, ja się zachwycam, bo... Czy wy to widzicie? Dlatego się tak zachwycam! Robię to dalej. Sprawdźmy sobie teraz po tej stronie. Magic! Nie no, jazda. Powinnam to wyłączyć, jak zdejmuję. I wyszedł. Kolejny loczek nam wyszedł. Okej, więc żeby was nie zanudzić moim brakiem umiejętności w nawijaniu włosów, poszłam je wysuszyć w łazience. Wysuszyłam już tą dolną warstwę, jak widzicie, no nie jest dokładnie wysuszona, bo tutaj wystają jakieś włoski. Natomiast i tak powiem wam, że jestem zachwycona. Próbowałam nawijać grubsze pasma, niestety to nie wychodzi. Z tego, co słyszałam, to to urządzenie woli jednak takie cieńsze pasemka. Po prostu jak chciałam nawijać te grubsze, to się nie przyczepiały. Przyczepiało się tylko kilka włosów. A szkoda, bo wtedy byśmy po prostu mieli takie ładniejsze, grubsze fale i może suszylibyśmy troszeczkę szybciej. Nie wiem jak wy, ale ja nie lubię się bawić z włosami. Ale jak na razie jest super, zdecydowanie wiecie, jeżeli się jeszcze bardziej do tego przyłożę, nauczę się, no to na pewno będzie wychodziło jeszcze lepiej. Więc ja teraz idę wysuszyć górę i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało na koniec. I tak prezentuje się nasz efekt końcowy. Musicie mi powiedzieć, jak wam się podoba. Mi naprawdę całkiem się podoba. Oczywiście jeszcze nie wszystko ogarnęłam. Widzicie, niektóre są bardziej zafalowane, niektóre mniej. Muszę też powiedzieć, że trochę te włosy się spuszyły, bo nie ogarniałam tego nawijania, od której strony jak. I wiecie, niektóre te włosy po prostu latały wszędzie i nie chciały się nawinąć. I to niestety powodowało, że tworzył się taki puch na włosach. Spróbuję je sobie rozczesać dużym grzebieniem i zobaczymy, jak wtedy będą wyglądały. Czy będą wyglądały troszeczkę, wiecie, bardziej naturalnie, jak po prostu takie hollywoodzkie fale, a nie, jak mówiłam, ruska komunia. Więc sprawdźmy, loki już są chłodne, więc powinno się je dać rozczesać bez puszenia się. No, kochani, look at my hair! O mój Boże.
Czy wy to widzicie? Spójrzcie na tą stronę. Czy wy widzicie tę stronę? Ja naprawdę się bardzo nie starałam. Znaczy ja się starałam, ale moje staranie się bardzo to jest jak nie staranie się u kogoś, dlatego że ja nie mam takich umiejętności. Ja nie umiem sobie robić fryzur, nie umiem nigdy zalokować włosów. Spójrzcie na to, to w ogóle wygląda jak fale z salonu. Ja naprawdę jestem w szoku. Ja pierwszy raz jestem tak zadowolona z produktu, który używałam. Ja naprawdę z takimi falami, może trochę ładniejszymi. Co to za mucha? Przepraszam, ale czy panią ktoś zapraszał na plan? Się płaci za takie przyjemności. Hello. O mój Boże, zobaczcie. Wow. No powiem wam, że mi ten efekt podoba się bardzo, jestem po prostu w szoku. Więc tak, podsumowując, jak widzicie, no musicie sami ocenić efekt, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Moim zdaniem jak na pierwszy raz wygląda po prostu super. O, walnęłam się w coś. Z plusów to wiadomo, efekt jest naprawdę super, mimo że bardzo się przy tym nie starałam, ani się bardzo nie napracowałam. Po drugie, mniejsze zniszczenie włosów, gdybym robiła to lokówką, no to wiadomo, przysmażyłabym te włosy. A tutaj mamy nawiew, możemy to robić nawet zimnym powietrzem, więc mamy fale zrobione zimnym powietrzem. Wow! Czy może być coś lepszego? Moim zdaniem obsługa tego sprzętu również nie jest jakaś taka bardzo, bardzo ciężka, dlatego że jak oglądałam filmiki, szczególnie na amerykańskim YouTubie, to każdy był taki: jak tego używać? Aaa! Gdzie to się wkłada? O co tu chodzi? Jakby nikt nie ogarniał, jak to robić, a to naprawdę nie jest takie proste. I jeżeli ja potrafiłam to zrobić, to wydaje mi się, że każdy będzie potrafił. A teraz mi się spuszyło. Fajnie też, że dali dużo końcówek, a z minusów no to oczywiście cena 2200 zł to jest naprawdę ogromna ilość. Zważywszy na to, że dobrą lokówkę można kupić już, nie wiem, od 100 zł, to 2200 to jest po prostu no, horrendalna cena. Z minusów również ta jakość wykonania jest taka średnia naprawdę. W porównaniu do tej słynnej suszarki Dysona jest gorzej. No i jeżeli ktoś do końca nie ogarnął tego całego nawijania, to to powietrze powoduje, że nasze wszystkie włosy latają, no i mogą być bardziej spuszone. Tak więc no efekt, którego nie chcemy. Wolimy mieć, wiecie, piękne, śliskie fale, a nie jakieś pusze na głowie. Natomiast powiem wam, że ja jestem zadowolona, więc czy polecam tę lokówkę? Tak! Cena jest szalona, ale jeżeli chcecie poświęcić na nią swoje oszczędności, tak jak ja poświęciłam na nią swoje oszczędności, chcecie zbierać na coś fajnego, chcecie, nie wiem, poprosić o jakiś wypasiony prezent na osiemnastkę czy na urodziny, jakieś inne, nie tylko 18, to polecam, bo u mnie się sprawdziła, będę z nią ćwiczyć dalej i wydaje mi się, że naprawdę będzie ekstra. Mam nadzieję, że dzięki niej uzyskam, wiecie, fajne fryzury bez zniszczenia włosów. Jestem jakby super zadowolona, jak tylko zapominam, ile kosztowała, to jestem nawet szczęśliwa. No i tak, koniecznie napiszcie mi, co myślicie o tej lokówce i o falach, które mi wyszły. Zostawcie mi kciuka w górę, obejrzyjcie poprzedni filmik na moim kanale oraz zasubskrybujcie kanał. Pa, pa, pa! Do zobaczenia!